W poprzednim odcinku pokazałem wam, jak podmienić światy w Gothic dwa. Ze wszystko, co było w Górniczej Dolinie, było w terenie Khorinis, a to, co było w terenie Khorinis, było w Górniczej Dolinie. I dzisiaj przyszedł mi jeszcze jeden zwariowany pomysł. Jak zrobić tak, aby usunąć wszystko z mapy w Gothicu dwójce. Więc w takim razie bez dłuższego wstępu zapraszam do miłego oglądania. Dobra, jesteśmy w głównym menu. Tutaj w zapisie dziewiętnastym, powiedzmy, tutaj mamy te światy, Newworld i Oldworld. No i ogólnie sprawdźmy sobie, gdzie ogólnie mamy zapisany stan gry. Jak mamy tutaj Newworld, to musimy usunąć wszystko z mapy Oldworld, żeby wam się nic tam nie zbagowało. I teraz jak widzicie, bardzo dużo zawartości jest. <laughs> Jak widzicie, tyle aż. I trzeba to wszystko usunąć po prostu. Trochę czasu to zajmie, ale gwarantuję, że to będzie działać, jak to usuniemy wszystko. I dobra, jak to wszystko zaznaczymy, to powiedzmy dajemy wytnij. A tutaj, poza tym, trzeba też usunąć coś takiego, aby zostało nam tylko te pierwsze zawartości. I oczywiście dajemy zapis i odpalamy Gothica dwójkę. No i dobra, świat się normalnie wczytał, to znaczy, że nic się nie stało. Więc dobra, lecimy teraz do Górniczej Doliny, zobaczyć, co się stanie. No i dobra, zobaczymy, jaki teraz będzie efekt, jak się wejdzie do tunelu. Ho, no jak widzimy, praktycznie nikogo nie ma. Ciekawe, co nie? I w sumie tak stwierdzam, że dziwnie wygląda Górnicza Dolina bez żadnych rzeczy. Ani jednego drzewa nie ma. Nawet takie jakieś nieruchome rzeczy zostały usunięte. Zauważyłem też w ogóle, że muzyka w ogóle się nie zmieniła. Leci taka sama muzyka, jak było w przejściu do Górniczej Doliny. Czyli taka. Ciekawe.
Ale dzięki temu, że usunęliśmy całą zawartość mapy, można zobaczyć, co się znajduje w tych miejscach, gdzie było zawalone kamienie. No i jak można zauważyć, nic tutaj nie ma. W tym tunelu też tak naprawdę widać jakąś deskę. O, w tym miejscu na przykład widać, że tutaj dziura jest. Widać, że tutaj te kamienie były jako osobny model, a nie w mapie. Wchodzenie do tunelu też nie działa. Jak wejdziemy do tego tunelu, który nas przenosi do Khorinis, to po prostu nie zadziała. O, widzimy tutaj pustą ścianę po prostu. I tyle. O, tutaj jest to miejsce, w którym się spotykamy z Diego. Trochę inaczej wygląda. A tutaj widać tą platformę. O dziwo na górze jej nie ma. Ciekawe. No i to drugie przejście też nie działa. Ciekawą rzeczą natomiast jest to, że poza mapą ta tabliczka cały czas jest. Czyli widać, że ten model jest zaprogramowany w mapie, a nie jako osobny model. To jest ciekawe. Jeżeli chodzi o lodową krainę, to praktycznie ona niczym się nie różni od tego, co było wcześniej. Śnieg cały czas jest, więc po prostu nic nie ma ogólnie. A w tej budzie widzimy brakującego słupa. Tak jakby ten słup był jako osobny model, a nie jako zaprogramowany w mapie. No i dobra, zrobiłem tak samo też z terenem Khorinis. Dobra, sprawdźmy, co się stanie, kiedy wrócimy teraz do tunelu. Ha, no i jak widzimy, jest też pusto. Ale z małą różnicą. Jak widzimy, model dźwiga został. Tak samo w tle można zauważyć, że drzewa zostały. Kilka takich drzew jest, pomimo tego, że usunęliśmy całą zawartość mapy. Bardzo nietypowa sytuacja, bo tutaj w porcie widzimy, że zachowały się modele tych pudeł i jakiś becek. Wszystko zostało. Ciekawe. Widać, że te modele nie są zaprogramowane jako osobny model. Statek też jest. Działa na statku też zostały. Ale już inne rzeczy nie zostały. Na przykład tutaj wewnątrz statku jest puste zupełnie. O, i tutaj poza tym widzimy, jest na plaży, że jakieś tam jeszcze pudła leżą. I tutaj pod wodą jest jedno.
Tak ogólnie widać trochę, że pusto jest w niektórych miejscach, ale większość drzew została na swoim miejscu. To jest ciekawe. No jak widzimy, jesteśmy teraz przy wejściu do Górniczej Doliny. I ona też nie będzie działać. No jak widzimy, cały czas idziemy. I tutaj w ogóle tunel zaczyna się zwełzać. <laughs> Tak ciekawe. Dobra, nieważne. Tutaj tak samo można zobaczyć, że mosty ogólnie zostały zachowane. No i ogólnie jakaś okolica. Ogólnie wszystko tutaj jakoś w miarę normalnie wygląda. Co tutaj jednak większość modeli została zaprogramowana w mapie, a nie jako osobny model. I dzięki temu, kiedy usuwamy wszystko z zawartości mapy, to większość modeli tak naprawdę zostaje. Za drugim razem, jak wczytamy zapis, już nie leci żadna muzyka. Jest po prostu cisza. Więc taka mała ciekawostka. Ogólnie. W sumie nie wiem, do czego może wam się to przydać. Można w sumie to wykorzystać do jakiejś machinimy, nie wiem, może do jakichś tam innych rzeczy. Tutaj w ogóle zapomniałem wspomnieć o tym, że tutaj model tego taranu cały czas jest. Widać, że on jest jednak zaprogramowany w mapie, a nie jako osobny model. Ciekawostką tutaj jest to, że jak się na przykład powiedzmy zrespi takiego wilka, ogólnie jakieś różne zwierzęta się zrespi, to jak się odleci kawałek i przeleci się z powrotem, to oni pojawiają się wtedy na środku mapy.
Znowu jedna z tych cholernych bestii.
Ale to działa tylko z jakimiś na przykład bandytami albo z różnymi potworami. To oni normalnie pojawią się wtedy na środku mapy. Tutaj w tym punkcie. To jest po prostu środek mapy, można powiedzieć. Ale to działa tylko na jakieś potwory, bandytów i tego typu rzeczy.
Znowu jedna z tych choler...
Nie działa to na zwykłych obywateli albo jakichś ludzi, którzy są ważni dla fabuły. Warto tutaj dodać też to, że jak się wczyta ten zapis na samym początku włączenia gry, to wtedy jak widzimy, widzimy na dalekie dystansy. Zobaczcie sobie. Widzicie? Powinna być tam mgła daleko. Natomiast tutaj widzimy, że no, takiej mgły nie ma. To jest też ciekawe. O, jak widzicie, teraz sobie stanąłem na wieżę Xardasa i widzimy wszystko, co się znajduje na mapie. No to prawie wszystko, ale większość. O, tutaj na przykład to jest taka zielona mgła też tutaj nie działa w tym miejscu.
I tak samo się też dzieje w Górniczej Dolinie. Jak widzimy, wszystko widać. No, widać tam góry, tam widać jeszcze ten wulkan. I ogólnie wszystko jest widoczne. Tak przy okazji, odkryłem też ciekawy easter egg. Taki ciekawostkę odkryłem. Tutaj, jak polecimy sobie pod ziemią, o, w tamtym miejscu widać jakąś rzecz. Co to może być? O, jak widzimy, to są różne tekstury. Ogólnie z mapy. I to miejsce ogólnie znajduje się pod krainą lodową. Tutaj, o, poza mapą. Ciekawe, tak po prostu tutaj takie rzeczy się znajdują. Nie wiem, czy takie coś dałoby się znaleźć, gdybyśmy mieli to ograniczenie widoku. I w sumie to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. I dobiłem cię, nie wiem, z trzynaście albo z dwanaście łapek w górę. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!